Siemano, w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy rozwojowe gospodarstwo, czyli chyba szósty odcinek od... Znaczy szósty odcinek do końca w sumie tej serii. Dzisiaj zajmiemy się przebudową tego gospodarstwa, żebyście mieli to jak najlepiej zrobione na waszych save'ach, dlatego napiszcie hashtag tunel, bo coś w tym odcinku będzie z tunelami w ogóle związanego. A wam przypnę mordo serduszko, wbijajcie na Instagrama, bo wczoraj dodałem nową fotkę, zobaczycie zresztą gdzie byłem tym razem. No i zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo lecimy po pięćdziesiąt koła, a brakuje jakieś trzysta parę subskrypcji. I oczywiście mordo Krzychu, wbijaj, kurczę, normalnie na live'a, bo tam około dziewiętnastej live'a odpalamy i lecimy. A modów mam naprawdę dużo, będziemy przygotowywać też i nową serię dzisiaj, także też ja pierdzielę, w ogóle roboty a roboty dzisiaj będzie, bo tyle modów mam fajnych, że to... No modów fajnych i map fajnych to jest naprawdę co, co nie miara, co nie miara. Nie wiem czego ja robię tym, jak mógłbym to robić tak szczerze mówiąc ładowarką. I też zauważyłem, że mi się to załadować nie chce. Chyba jest problem taki, że to już tyle leżało, że mogło się zbagować. E, bo też jest taka opcja. Ta czynność nie została... Nie może zostać wykonana w tym miejscu. Czyżbyż to nie były nasze tereny? Sprawdźmy to. Nie, o dobra, to są nasze tereny, także tak czy siak... Yy, no, no nie wiem, co się dzieje. Czy to jest wina łyżki? To nie jest wina łyżki, ja po prostu tego nie mogę nabrać. Będziemy musieli się tego pozbyć e, w kompletnie inny sposób. Ja sobie zajadę jak na razie tutaj na gospodarstwo. E, za, wow. Zaczniemy sobie wywalać te drzewka, zaczniemy sobie równać teren, bo e, będziemy tutaj dosyć dużo kombinowali, żeby z tego stworzyć jakiś prosty kwadrat. Tak samo będziemy sprzedawać, e, a może nie, płotu jednak nie będziemy sprzedawać, ale tą stronę będziemy troszeczkę inaczej ogarniać. Także tak, e, zacznijmy od kompletnie podstaw, e, a mianowicie znalezienia. E, dobra, to wszystko trzeba, nie wiem, czy to będziemy tak przeklikiwać, przeklikiwać. Chyba że o tak spróbuję, ale nie, bo to się rusza, tak czy siak to się ruszało. Trzeba znaleźć drzewa, tylko które to są drzewa? To jest dobre pytanie i jest, będzie naprawdę bardzo ciężko znaleźć, bo te drzewa no, są gdzieś pewnie w środku, a tych drzewek też jest dosyć dużo. Nie wiem, spróbujmy po prostu te, może akurat się poszczęści. Jeżeli to są te, to jest świetnie. No i tak jak widzicie, to nie są te, trzeba szukać e, kompletnie dalej. E, trzeba pamiętać, że te są za pięćset dziewięćdziesiąt siedem, te są w ogóle jakieś jeszcze mniejsze. I czy pytanie, czy to jest to? <laughs> Nie no, to, to odcinek po prostu pięknie się zaczyna. Pięknie się zaczyna, ciekawe jak będzie później, w późniejszym etapie, bo no co, coś mi się wydaje, że może ten odcinek jednak nie być taki piękny, bo wiadomo, że w tym farmingu może się poszczęścić, oczywiście jak najbardziej, ale później mo- mogą być po prostu trudniejsze rzeczy do zrobienia i może być tylko i wyłącznie gorzej. E, ja sobie to zaplanuję tak, żeby tutaj te drzewa tak jakby nie zasłaniały mi całego mojego gospodarstwa. W kolejnym odcinku już zobaczycie, jak tutaj jest kostka wszędzie ułożona, e, bo też zaplanowałem to kompletnie inaczej w głowie niż plan był taki początkowy. No i tego save'a wam wydam i mapę też najprawdopodobniej postaram się wam jakoś to ogarnąć, żebyście mieli kompletnie wszystko. I najprawdopodobniej na tym save'ie, jak już skończymy naszą przygodę z tą seryjką. Będziemy grali na live'ach e, z widzami. Także obstawiam, że jeszcze pięć sześć odcinków i będziemy sobie grali razem. E, także też na live'y warto wbijać, dlatego dobra. Tutaj mamy tak to ogarnięte, tutaj miała być droga, ale tu będzie kompletnie inaczej zrobione. E, musimy jeszcze ogarnąć, to nie jest to, bo to jest taki świerczek, e, taki kompletnie inny, tylko weź to teraz znajdź. Te ceny w ogóle się różnią, niby są takie same praktycznie te e, drzewka, a jednak nie do końca. Sprawdźmy to teraz tutaj. Tak, to jest to, świetnie. Tą górkę troszeczkę zniwelujemy, tutaj tak samo i z tą kostką inaczej wyjdzie, ja to praktycznie na płasko zrobię, będziemy mieli dojazd do tego. I tutaj na płasko pójdzie ta droga aż gdzieś mniej więcej dotąd, a ta zostanie lekko zasypana, że tak powiem. E, bo tutaj też troszeczkę się zmieni cały układ tego gospodarstwa. E, teraz musimy sobie znaleźć te płoty, żeby je w całkiem troszeczkę pozmieniać, a nawet bym powiedział, że bardzo pozmieniać. Myślałem, że tych drzewek jest o wiele, wiele więcej. Jak na razie to mi się wydaje, że tak jest, nie ma jakiejś tragedii, bo już jak widzicie jesteśmy w płotach. Dobra, sprzedaj. Mamy tutaj obiekty. No i co? Ja wam powiem tak, ten płot na pewno zostaje. Wjazd na sto procent zostaje. To na sto procent zostaje, ale to o już tutaj nie będzie miało miejsca. I nie wiem, jak zrobić to podług tego wszystkiego. Zaraz to też zrobimy. Sprzedano maszynę. E, dobra, po-, sprzedajemy płot, jest maszynę, narzędzie, no ale nieważne. Tak czy siak zaraz będziemy musieli zapisać gierkę. Ze względu na to, że może i to w pięć minut zrobiłem, ale tak czy siak troszeczkę boję się ryzykować, bo każda sprzedana rzecz na tak obciążonym save'ie, no bo nie oszukujmy się, jest tu bardzo, bardzo wiele rzeczy, e, może powodować to, że na przykład wywali nam grę, no i wiadomo, że bez zapisu, no, będziemy musieli zaczynać po prostu e, ten cały odcinek od nowa, bo też i wywali mi najprawdopodobniej wtedy nagrywanie, także jest też lipa całkowita wtedy. A ten płot będziemy musieli sobie jakoś ogarnąć mniej więcej dotąd albo gdzieś do tamtego domu. Serio, kompletnie nie mam pojęcia, jak to zrobić. Może jeszcze trzeci, chociaż kurnik tak średnio. Tu może jakąś wiatę jeszcze postawimy i ten garaż wtedy byśmy usunęli. Albo w ogóle ten garażyk, chociaż w tym garażu i tak nic nie trzymam. Tutaj jakąś wiatę jakbyśmy dali, to by było nawet i spoko, e, bo by był łatwy dojazd do tego miejsca. W ogóle tutaj z krzaków można było zrobić, a nie tylko i wyłącznie z płotu. Na pewno sobie damy zaraz tutaj niską trawę, e, bo ta niska trawa nam posłuży jakie, jako podłoże, nie wiem, żeby taka, wiecie, nie była wysoko, albo w ogóle nie damy trawy, tylko damy sobie coś takiego, żeby tutaj nam to wszystko później nie rosło, bo jak nam urośnie, to wiadomo, że też może być jakaś lipa e, lekka i nie wiem, dotąd wyrównać, ale tu znowu, żeby mi to nie latało, także też nie możemy jakoś bardzo przesadzać z powiększaniem tego terenu, a tak dokładnie zrównaniem tego terenu. Tak samo to drzewo mogłem sprzedać, kurczę, zapomniałem i latarnię będę musiał tą wywalić jeszcze. Przybliżmy sobie leciutko. No taka praca dzisiaj w odcinku troszeczkę jakby budowniczy, ale tak czy siak moim zdaniem E, takie odcinki są spoko, bo tu się cały czas praktycznie coś robi, a nie tylko się w polu robi. A kompletnie na odcinki związane z polem nie mam pomysłów, także dwa przyszłe odcinki będą z budowaniem. Mam pomysły na jeszcze inne zakupy, także gdzieś w kolejnych odcinkach będzie naprawdę sporo zmian. W kolejnych sześciu odcinkach chyba, bo nie, nie wiem, który to jest odcinek, może dziewięćdziesiąty czwarty, e, dlatego tak sobie tak gdybam po prostu, bo może jest tyle, a może jest tyle, także nie mam pojęcia. Chcę to sprzedać już do końca, żeby mieć już spokój i tutaj zrobimy tak, jak nam wyjdzie do tamtego chyba. E, zobaczymy zresztą, jak nam to ogrodzenie będzie wychodziło. Dobra, na razie nie musimy sprzedawać, da, chociaż nie, jeszcze to jedno sobie sprzedam. A i coś, coś długo się już, co, coraz dłużej się ładuje, no nie? Tak troszeczkę odciążamy tego save'a, bo im mniej obiektów, tym lepiej wam gra będzie chodziła. E, tą zasadę też możecie sobie jak najbardziej zapamiętać. Ja sobie teraz wezmę coś takiego, że sobie tą gierkę zapiszę. Teraz tak, bierzemy sobie P i bierzemy sobie łopatę. E, łopata nam posłuży, już wam pokazuję do czego. Oczywiście rzeźbienie, oczywiście zmieniamy sobie formę. E, bierzemy sobie coś takiego mm, i równamy sobie do, powiedzmy, tego miejsca. Tutaj, jak wiecie, no miała być droga, teoretycznie miała być droga, ale tej, tej drogi, no, no, no nie będzie tej drogi niestety tutaj w tym miejscu. E, tutaj sobie damy cały kompletnie placyk w czymś takim. E, tutaj też z miłą chęcią bym dał coś takiego, tylko że na tym nie można robić. I tutaj mam tą trawę taką, wiecie. Da się to? Nie, nie da się, kompletnie tam nam to nie wchodzi. Tutaj też sobie damy tak chociaż do płotu. E, tak samo tutaj, bo ja chcę zrobić to taki kwadrat z tego <laughs> gospodarstwa teraz, a nie tak jak wyglądało to wcześniej. Tak samo tamte drzewka, no też one teoretycznie mm, no nie są nam tu jakoś bardzo potrzebne na tym gospodarstwie, ale jak są, to niech będą. Tutaj też to zrównamy jakoś w sposób ładny. I tutaj jeszcze może dzisiaj postawimy tunele. Ja raczej, raczej dzisiaj postawimy tunele, nie wiem jak to będzie z płotem. E, czy do końca nam się uda to ogarnąć, bo to też stawianie tego płotu, to jak wiecie, to jest troszeczkę, e, to troszeczkę schodzi z tym wszystkim. E, dobra, tak samo ja sobie tutaj postaram się to lekko zrównać, żeby to było do jednej linii. E, no i tutaj nam, jak widzicie, wychodzi troszeczkę aż na to i mm, kompletnie nie wiem, bo to mi nie jest do niczego potrzebne tak naprawdę, widzicie? Ta droga sobie idzie, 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 idzie i ona idzie kompletnie do zamku. E, tylko że jeżeli ja bym na tej drodze coś zrobił, e, to ja nie wiem, jak mi to później wszystko wyjdzie. No na razie sobie możemy zrobić ten teren, tak jak mówiłem wcześniej, e, gdzieś plus minus dotąd. Mm, I czy to jeszcze jedno sobie mogę pozwolić? Tak, mogę sobie pozwolić na jeszcze jedno. E, I tutaj źle już zrobiłem, fajnie. Czyli na jeszcze jedno, czyli e, ten, a zresztą wiecie co? Ten skrawek na pewno jest osobno. Ten skrawek na pewno jest osobno, czyli jak tu jeszcze jakieś krzaki mi dojdą, e, to wtedy powinno to git wyjść.
W sumie tutaj nie, nie wiem, po co ja aż tak bardzo to równam, no ale tak czy siak e, gdzieś tam to pole jest nasze, także no co, co, no tutaj te, na takich małych polach ja się za bardzo nie obracam, e, dlatego sobie weźmiemy to tak właśnie zrobimy. No i tutaj, żeby zrobić ten fajny też i kwadracik, tak jak mówiłem, żeby za bardzo tutaj gdzieś nie powyjeżdżać, to sobie spróbujemy to... <laughs> Udało się nam to zrobić dokładnie, także tutaj jest jak, jak najbardziej plus dla nas. E, teraz tak, teraz pasowałoby nam, mm, czy to jest tak, o dobra, pasowałoby nam to troszeczkę zniwelować, ale to za chwilkę. E, chociaż nie, nie będziemy tego niwelować, bo to nie jest nam do niczego potrzebne. E, ten płot, który jest tutaj, będziemy sobie ciągnęli teraz w drugą stronę. E, teraz weźmiemy sobie, weźmiemy sobie płocik. Nie zagrody dla zwierząt, tylko weźmiemy sobie różne, bo chyba w różnych, albo w ozdobach jest płot. No nie mam pojęcia, weźmiemy sobie w ozdobach, żeby zrobić mniej więcej linię, dokąd ja chcę mieć ten płot, no nie? Coś takiego, żeby zrobić. E, weźmy sobie na razie tą stronkę. Tutaj ten płot tak naprawdę to nie ma zna- to znaczenia o ten, co jest tutaj, no ale tak troszeczkę odgradza e, to wszystko i tak fajnie też wygląda podług tej kostki, no nie? Ten płocik, że tu jest kostka, tutaj wiadomo, że tu już nie będzie tej kostki. Tak to mniej więcej jest takie, wiecie, zaznaczenie. Dobra, zróbmy sobie do tego, bo to jest idealnie równe. E, mniej więcej podglądzik na to. Ha, i cyk. Dobra, no i teraz aby to poustawiać fajnie. I tutaj zaczynają się już troszeczkę większe problemy, bo no z ustawianiem tych płotów, jak wiecie, to, to, to za, zawsze jakieś tam e, komplikacje są, a ja mi się, mi się wydaje, że on troszeczkę nierówny jest. Bo tak ro, robienie tego, wiadomo, na oko, to później się może tak kończyć, że tu wam wyjdzie kawałkiem prosto, tu wam wyjdzie kawałkiem krzywo. No ale cóż. Nie jesteśmy na budowie, żeby to robić gdzieś tam od poziomicy jakiejś tam linii. Tylko po prostu robimy to na oko, bo to jest wiadomo farming. Dal dużo mam jeszcze tego płotu zrobić? <laughs> Tak troszkę wychodzi na to, że muszę jeszcze. E, tylko że ja ten płot będę robił właśnie nie wiem dokąd, bo tutaj jest ten płot i czy ja chcę aż go tak daleko robić? Tutaj cały wyjazd z gospodarstwa mi się pasowało zrobić i do, do, wtedy dopiero do góry iść, a nie o tak o. E, tylko czy droga na przykład by nie poszła sobie w tym kierunku, żeby ona sobie szła tak do góry. Tu wyjeździk zrobić gdzieś tak dotąd, a płot dać kompletnie w tej linii jak jest teraz. I to by było chyba najbardziej logiczne. Także lecimy sobie w tamtą linię jak na razie.
Nie, nie, nie jest, powiem wam, aż nie wiadomo jak długo, ale już widzę, że jest dwunasta minuta odcinka. Dzisiaj głównym założeniem na odcinku były te tunele. Także ja sobie zaraz gdzieś zrobimy sobie, walniemy cięcie, jak dojdziemy do końca. I całej, e, całego tego procesu budowy płotu raczej wam nie będę pokazywał. Po prostu to bez sensu, bo to jest, no, za każdym razem o tako po prostu klikam i sobie stawiam to dalej, no nie? Także myślę, że jeżeli chcecie wybudować sobie płocik, to taka moja złota rada, róbcie sobie to dokładnie i zapisujcie sobie co jakiś czas, bo później jak to postawicie, to sobie można to usunąć, także nie musicie aż tak save'ów za bardzo robić. E, dobra, dajmy sobie jeszcze jeden płocik. Później ciekawe jak mi to wyjdzie, jak to będę chciał równać. E, ale dobra, na razie się tym nie będziemy przejmować. Tu wyjazdu nie będę robił, bo mi nie jest potrzebny. E, czyli no ogólnie plus minus gdzieś tak dotąd. Dobra, e, zróbmy sobie teraz coś takiego, że sobie to lekko zrównamy. Nigdy za bardzo coś takiego nie bawiłem, jak jakieś bardzo równanie tego. Ale chcieć, nie chcieć, nam się to i tak później przyda. E, także dajmy sobie troszeczkę, e, żeby to było mocniejsze równanie. Gdzieś tak o tako. Tutaj jest pole, tutaj nie będziemy za bardzo niszczyć, ale tu gdzie nie ma pola, to jak najbardziej taki lekki pagórek się przyda. Tego procesu wam nie będę pokazywał, mi się kamerka rusza, jak po prostu ruszam na tym biurku tą myszką, także wiecie. No i dobra, wyszło coś takiego, czyli po prostu taki zwykły zgórek, do którego no nie ma co się przyczepić, bo wygląda to jak wygląda, ale jeszcze powiem wam, że ten dół, jak poprawimy, to tak czy siak lepiej na tym wyjdziemy, jak ten dół sobie zrobimy, patrzcie, bo tutaj sobie mogę zrobić coś takiego. I ten dół będzie taki bardziej prosty, bo jak na razie to widzicie, tak wygląda. E, tylko teraz tak, e, jeszcze wcześniej trzeba tutaj płot ten wybudować do końca, e, bo później nam ten płot może nierówno wyjść. Także lepiej na początek zrobić, zrobić płot. E, taka też rada ode mnie, bo ja to właśnie przed chwilą zauważyłem. I dopiero później coś tam działać. E, tutaj jak damy sobie trawę, to też już będzie git. Tu jest, jak widzicie, płot troszeczkę e, aż za bardzo. E, daliśmy sobie to równanie. Git. E, weźmy sobie teraz tak, weźmy sobie, mm, weźmy sobie, jak to się zmienia. To się zmienia na X. I teraz tak, w tym miejscu na pewno będzie trawa, bo tutaj trawa to będzie, no pe-, pewniaczek, że ta trawa tutaj jest. Okej, trawę mamy, bo tutaj będą, wiecie, takie obrośnięte bardziej tereny. No i trawa, powiem wam, że nam wychodzi tutaj praktycznie, że perfekcyjnie do tego płotu. Ona jak obrośnie, to będzie to jeszcze fajniej wyglądało. E, pole. Pole sobie zrobimy też do jednej linii. Oczywiście ja z tego pola no, no nie będę korzystał. Tak jak wam powiedziałem na samym początku odcinka, e, to pole no, no, no jest, po prostu jest. Tutaj nie wiem, czy cokolwiek będzie robionego zamiast tego pola. E, tego wam na razie nie jestem w stanie powiedzieć. Na pewno jakoś za bardzo mi się nie śpieszy, żeby cokolwiek tutaj zagospodarować na tym polu, bo też to tak, no nie interesuje mnie taki malutki kawałeczek. Jakby to było nie wiadomo jak duże, wtedy spoko, można coś tutaj inwestować, czy tam coś tam robić kompletnie innego, ale aktualnie, aktualnie się na to nie zapowiada, że cokolwiek tutaj się będzie działo. E, teraz tak, tak samo z tą drogą.
Nie wiem, jak to będzie wyglądało, dlatego sobie zrobimy tutaj też trawę i na razie sobie to odpuścimy. Bo tutaj jest naprawdę sporo zabawy, jeżeli chodzi o łączenie, jeżeli chodzi o no, ogólną tematykę, ogólną zabawę tego wszystkiego. E, bierzemy sobie teraz to, co jest głównym tematem dzisiejszego odcinka, a mianowicie e, różne. Czyli przechodzimy sobie do tuneli, patrzcie. No i bierzemy sobie tunele. Każdy tunel kosztuje dwadzieścia tysięcy, sto pięćdziesiąt utrzymanie na godzinę, nie, dziesięć utrzymanie dziennie i sto pięćdziesiąt zarabiamy z takiego tunelu. Tunele, czy są duże, czy są małe, nie wiem, to podlega już waszej ocenie, możecie sobie to ocenić. Jak to zrobimy teraz? Żeby tutaj był łatwy dostęp do tego wszystkiego i żeby nie zajeżdżać za każdym razem, będziemy sobie robili coś takiego do jednej linii, a ja sobie to jakoś postaram się sobie to zobrazować, żeby mi to dobrze później wyszło, no nie? Ale powiem wam, że jest luksus, jak na razie to jest elegancko. E, bierzemy sobie odtąd. Tylko że teraz mi tak troszeczkę... Dobra, w sumie mamy sporo rzędów, to ja na, w każdym rzędzie mogę sobie e, ich postawić kilka, ale też chciałem to zrobić dosyć równo, tylko tyle, że jak widzicie <laughs> średnio równo mi to wychodzi. I teraz pewnie zadacie też i pytania i Heros, ale ty się będziesz tym zajmował w ogóle? No i tu jest kolej, kolejny problem, że ja raczej się tym zajmować nie będę, po prostu sobie tak to postawimy. I to będzie służyło wam, jeżeli będziecie chcieli, to na jak najbardziej. E, le, co, co, nie wiem, co to jest w ogóle. Tu są ten, tu są kartofle, no to kartofle ja to mam. To są jakieś tam nazwy tych. A tu damy troszeczkę to w innym stylu, bo tutaj będziemy sobie zajeżdżać kompletnie inaczej, patrzcie. Tu sobie damy je tak. I tutaj powinno nam wyjść po trzy. Po trzy w rzędzie. Perfekt. Jak na razie świetnie mi to wychodzi. No wiecie, jak się umie się grać w tą grę, to się gra, no nie? Jest pytanie, jak to postawić. Czy ja tu chcę jakieś większe odstępy robić? Czy ja też nie chcę tych większych odstępów robić? Coś takiego. E, kolejny, melony. Melony też sobie tutaj postawimy. Nie wiem, jakie tam były odstępy, ale sobie dam coś takiego. No i tutaj też sobie znowu damy coś takiego. E, chyba ten odstęp nie jest równy tamtemu, ale tak czy siak tutaj jakoś przyczepą się wiedzie. Dobra, kolejne coś, tutaj już odstępik troszeczkę zachowamy sobie większy, żeby to było wszystko elegancko ogarnięte i damy sobie jeszcze jeden. E, plus jeszcze tutaj oczywiście jeszcze coś da... O, akurat ostatni nam wyjdzie. Powiem wam, że wyszło nam to... No mo- mogło nawet troszeczkę tam inaczej wyjść, ale jest okej. <laughs> Na, na pewno nie powiem, że źle to zrobiłem, wiecie.
Bo tutaj akurat nam został taki przejazd. O, tych tuneli jest dosyć sporo. Tutaj się e, będzie dawało obornik jako nawóz i bodajże wodę. E, jeżeli chodzi o te przejazdy, jak zrobimy te przejazdy? Czy tutaj zrobimy kostkę, czy jak to zaplanujemy? A ja już mniej więcej wiem, jak to zaplanuję, bo to wszystko będzie zrobione na takiej zasadzie, patrzcie. Mm, tu sobie zrobimy coś takiego, może tutaj, ale nie, bo to będzie z trawą. To nie, to z trawą to to na pewno odpada. Mm. O! Żeby wszędzie było takie samo, to sobie damy coś takiego. Tam też jest zresztą bardzo, no zresztą tu gdzie są e, kurki, to jest to samo. No i tak te tunele są po prostu tak, wiecie, tak odgrodzone od całości, od całej reszty gospodarstwa są odgrodzone. No, no jak dla mnie to spoko wygląda, bo jest jakiś tam przedział, no nie, że, że się to jest, jest różnica po prostu między tym wszystkim. No tutaj widzę, że nie wiem, czy mi to wyjdzie tak ładnie. Kurczę, musiałem to zrobić w ten sposób. No i nie chcę tutaj dojechać, będziemy musieli takim najmniejszym chyba to zrobić w tym miejscu. No i tutaj sobie dajemy dotąd. Tutaj tak samo sobie to jakoś połączymy takim naprawdę mniejszym, żeby to się dało zrobić. I jest, powiem wam, że jest perfekcyjnie. Nie wiem, czy ten płot nawet się nie będzie zgrywał z tym, no chociaż... Chociaż w sumie jest bardzo, ale to bardzo podobne, ale nie wiem, czy idealne. I dalej e, dajmy sobie trawę. No tak o wyszło. To, to, to wiecie, to jak, jak to wyjdzie, to już będzie spoko. Tak czy siak. Aby, aby było równo. Jak będzie równo, to już jest elegancko. No i cyk. Powiem wam, że nam wyszło tak o. <laughs> Na pewno nie ma tragedii, też mogło być lepiej. E, to będę musiał jeszcze usunąć. Mogłem to usunąć przed odcinkiem, to byśmy się teraz za bardzo w to tak nie bawili. Ale z racji tego, że tego nie usunąłem, e, no to jakoś to sobie zaplanujemy. No i co? Jeżeli chodzi o resztę tych wszystkich prac, to to będę musiał jeszcze usunąć. To drzewko na pewno musimy znaleźć. Ten wyjazd będziemy sobie planowali na jakiejś tam zasadzie, żeby to zrobić tak, żeby tutaj było równiutko, żeby się dało do tego dojechać. Tak samo ten teren. Tutaj pole jest już fajnie zrobione, jest to równe. Jeżeli chodzi o to, to może iść, no, no nie wiem, żeby to szło równo, to najlepiej, żeby to szło w takiej szerokości jak idzie i to dojazd zrobię wam, żeby to cały czas szło do góry. Tutaj zrobimy jakoś w dół i będzie to wszystko połączone, żeby już nie kombinować, żeby to cały czas prosto szło dotąd. E, także będziecie mieli dojazd do tej drogi, tutaj macie wielkie pole. No i co, w kolejnych odcinkach jakoś to ogarniemy. Na pewno na najbliższym live'ie też ja się postaram to wszystko zrobić tak, żeby to było jakoś tam mniej więcej zrobione, bo wiadomo, że pewnie idealnie nam to nie wyjdzie. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Patrzcie na ten efekt końcowy. Na razie.